Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Słuchajcie, przede wszystkim wszystkiego najlepszego dla wszystkich kiciusiów, kotków, kotełków, kotełeczków, diabełów w dniu ich święta. A ja robię teraz, moje drogie dziewczyny i chłopaki, panie i panowie, pierwszy raz pomidorową z, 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 z rosołu z piekarnika. Do tej pory nigdy nie robiłam, bo powiem Wam szczerze, że tak jakoś nigdy nie został. A teraz yy, zostało na tyle, żeby go przerobić na pomidorową. I teraz już wiem, że na ten garnek koniecznie ta szklanica ryżu i wtedy jest git, marynara. Na drugie zrobię dzisiaj tortillę z mielonym, bo Basia wczoraj podesłała mi ten przepis. Ja to już robiłam kilka razy, ale nigdy nie nagrywałam, więc a to takie szybkie będzie akurat taka tortilla do chapnięcia z mięsem mielonym zapieczona w piekarniku. Ja tak za-, będę zapiekać w piekarniku z tego względu, że ja muszę zrobić dla czterech osób, więc gdybym robiła dla jednej czy dla dwóch, zrobiłabym to na patelni wtedy bez, bez piekarnika, ale w takiej sytuacji zrobię to właśnie w piekarniku, bo mi się więcej zmieści na raz, to po pierwsze. Po drugie, dziewczyny, zaspałam. Ja dzisiaj wstałam chwilę przed dziesiątą. Mąż do mnie dzwonił dwa czy trzy razy, budził mnie. Ja po prostu zero kontaktu, słuchajcie, ze światem i czuję się tak, jakby mi ktoś obuchem w łeb dał. Wiecie, jak nieraz jest takie, jak za długo pośpicie, takie głupie uczucie, że zanim się człowiek odnajdzie, a to jeszcze poniedziałek, ja mam tyle roboty, jestem ze wszystkim tak w nosie, że mój ty Panie Chryste normalnie. Ale to nic. Damy radę, lecimy z tym dniem, także myślę, że jakoś to ogarniemy. A tak w ogóle to słuchajcie, bo wspomniałam Wam wczoraj o tym Twitchu, o tych live'ach na Twitchu i one jak najbardziej będą, tylko ja Wam tu pod każdym filmikiem wrzucę link, żeby Wam było łatwiej znaleźć, bo dla wielu to są zupełnie nowe platformy i wcale nie jest tak prosto, wiecie, się odnaleźć. A, no to, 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 tak, to, jeżeli, to tyle, jeżeli chodzi o Twitcha, ale jeszcze właśnie chciałam powiedzieć, że jeszcze będzie sałatka yy, z kurczakiem właśnie z tego rosołu, bo ono było najpierw podpieczone, obrałam sobie już i wymyślę z tego jakąś sałatkę taką, wiecie, do pochapania na śniadanie czy na kolację. Także trochę tego gotowania mam. Mam multum, ale to multum papierologii. Jeszcze chciałam dzisiaj te live'y spróbować.
Więc powiem wam, nie ma co, trzeba się brać. Ja sobie chyba muszę zrobić, dziewczyny, jeszcze jedną kawę, bo powiem wam szczerze, że tak daleko nie zajedziemy, a u nas jeszcze takie mroziska. Słuchajcie, dzisiaj w nocy, jak się obudziłam, było tak zimno, w ogóle w domu taki, wiecie, taki nienaturalny ziąb. Patrzę, było minus trzynaście i teraz te trzy dni takie właśnie u nas mają być największych mrozów i są te mrozy. Normalnie czuć, że od razu jakoś tak w ogóle zrobiło się zimniej. Dlatego ja dzisiaj nawet nie idę na spacer z dziewczynami. Znaczy, wróć, nie dlatego, że jest mróz, bo to fajnie nawet zdrowo pochodzić, ale się nie wyrobię, normalnie się nie wyrobię. Przez te moje bajabongo w łóżku to mi się dzień ze trzy godziny skrócił, a trzy godziny to jest od cholery czasu. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Musi być czasami. I tak, na razie pomidorowa, już sobie tutaj szykuję te wrapy, żeby to tylko do piekarnika i lecim na Szczecin. Proszę Państwa, bierzemy się za tortillę z mielonym. No i jak widzicie, kucharz już na stanowisku, ale z racji tego, że masz dzisiaj dzień kota, no to powinieneś mieć jeszcze taką czapkę kucharską, Julian. Halo. Ci, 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 no co ty taki dzisiaj wstydziochasz, no. Mielonidasy prawie będą, także lecimy z koksem. <clears throat> Niestety, ale piszczy nam cały czas kuchenka, więc powiem wam, że lekko nie będzie, bo musimy wytrzymać, żeby przestała piszczeć. Ale to jest, wiecie co, jak robicie dla jednej czy dla dwóch osób, to jest tak ekspresowy obiad, że on się praktycznie sam robi. No i najlepsza jest mozzarella, ale ja mozzarellę muszę sobie zostawić do czegoś innego, więc tutaj nawet nie wiem, mimolettę czy co to jest, tylko pamiętajcie, żeby te brzegi zostawić, bo je trzeba będzie złapać. Czyli nie pakujcie tu od samego, a wy nie widzicie, ja wam pokazuję. Te brzegi muszą zostać, żeby złapać to jajkiem, bo jak to idzie do piekarnika, to niestety cicho bądź Boże, aż głowa boli od tej kuchenki się uparła. Normalnie. I to jeszcze tylko dziewczyny moje. Sera już nie ma? No nie ma. Tu mamy tu jeszcze jakiś inny. To musimy podkraść jeden plasterek. No to jest wędzony akurat. O proszę. Ja bardzo lubię wędzony.
Dobra, to damy tak. Chociaż u mnie w domu tylko ja lubię wędzony. Nikt poza mną. Słuchajcie, kot kucharz mi tutaj tak mruczy, że wy sobie nie wyobrażacie. On tutaj po prostu takie melodie, serenady odgrywa, rozgrywa, że to jest po prostu... Ale jest taki cierpliwy dzisiaj, że ja go normalnie sama podziwiam. Sama chłopaka podziwiam. Smarujemy tym jajkiem. Mówię, jak, jak robicie to na patelni, to możecie ten krok w zupełności pominąć. Ale do piekarnika jednak troszkę trzeba to skleić. O, tu widzę, że się troszkę rozkleiło, ale to spokojnie, troszkę też można tym jajkiem przesmarować. Tutaj to jest, dziewczyny, naprawdę ekspresowiat. Tutaj widzę, że też się rozkleiło, ale luzik. Wiecie co, też możecie użyć mleka, niekoniecznie jajka. I wędruje taka blaszka do piekarnika dwieście stopni. E, widzę cię. dwieście stopni z piętnastu do dwudziestu minut. Zależy, jak wam tam pasuje. O, ja sobie tu muszę jeszcze podociskać troszkę, ale jak wam się rozkleja, wcale się tym nie przejmujcie. To bardziej chyba kwestia estetyki niż tego, że wam coś ucieknie. No i tak to, moi drodzy, wygląda po zapieczeniu. Do tego keczupik, majonezik, co kto lubi. Na tą stronę warzywa i macie super posiłek. Wiecie, jak się robi pięćdziesiąt tysięcy rzeczy naraz i jeszcze piję kawę, to można się, kurczaki, nieźle zdziwić. Czekajcie, bo ja dziś miałam koszulki, bo muszę sobie ręce wysuszyć, bo miałam mokrą ścierkę, moczyłam i chyba skończyłam, aczkolwiek czy na pewno, to się zaraz jeszcze okaże, o czym zapomniałam z tymi moimi papiurami, bo ja dzisiaj mam taki dzień, Że wiecie co? Naprawdę, ja nie mogę tak długo spać, ja mam później cały dzień do dupy. Ja po prostu nie potrafię się potem odnaleźć. Dla mnie to jest... Ja się męczę normalnie sama ze sobą, dziewczyny. Nie wiem, jak wstanę rano, jestem w stanie wszystko ogarnąć. Jakoś takiego mam powera, a jak ja wstaję, dwa razy się okręcę, jest jedenasta, no to wiecie, to ja w ogóle mój mózg szaleje, bo ja nie wiem wtedy, co ja mam w ogóle z tym dniem zrobić. I dzisiaj właśnie tak było. I wiecie co, ja tylko zrobiłam szybki obiad, coś tu się ogarnęłam i zaraz jest za piętnaście czwarta. Czaicie? Jest za piętnaście czwarta, więc dla mnie to jest po prostu... A ja jeszcze nie jestem obudzona. Naprawdę, no... Na pewno wiecie, o co mi chodzi, ale takie uczucie jest straszne. Ja go nie cierpię. Ja naprawdę kocham wstawać rano. Dobra, teraz lecę na dół. Muszę zobaczyć, co tam, bo dzisiaj jeszcze przecież o siedemnastej jest ten trening. Ale naprawdę ja nie wiem, czy ja się na niego wyrobię. Przysięgam, nie wiem, czy się w ogóle na niego wyrobię. A słuchajcie, wiecie co? Miałam wam coś opowiedzieć. To jeszcze zanim pójdziemy, to wam tak na szybko, słuchajcie, opowiem. Tylko was tutaj troszkę e, przestawię dalej. No i ten kabel będzie mnie tu denerwował. No trudno, już przeżyję. Pamiętacie tą akcję ze Stylinkiem? Co ja nagrałam taki filmik, że to jest oszustwo, że to były te linki polecające, yy, takie no afiliacja typowa, nie? I wyobraźcie sobie, że dzisiaj odezwała się do mnie firma Stylink. W ogóle jakby nigdy nic, wywalili mi maila, że oni nie rozumieją, dlaczego w dalszym ciągu ten film lata. Yy... I tam w ogóle taki elaborat, wiecie, dość potężny, że trze- trzeba było się dobrze wczytać. Więc ja to czytałam chyba ze dwa razy i tak sobie myślę. Jasny kapelusz, no kiedy ja z nimi pisałam, bo przysięgam, nie przypominam sobie, żeby ktokolwiek z tej firmy miał ze mną kontakt, poza botami, które mnie tak yy, skutecznie wkur na tamten moment, że mój ty panie. No i odpisałam im, yy, że ja yy, sobie w ogóle nie przypominam, żebyśmy my na jakikolwiek temat rozmawiali, żeby był w ogóle jaki kon-, jakikolwiek kontakt yy, z nimi, czy to telefoniczny, czy mailowy, czy, czy nawet jeszcze sprawdziłam, słuchajcie, komentarze pod tym filmem i tak dalej.
Nic takiego nie było. A, no i oczywiście odpisałam im tak jak, tak jak Wam tutaj mówię, że ja tam nie powiedziałam żadnego słowa, które jest nieprawdą, że opowiedziałam wszystko tak, jak było, jak to wyglądało i że ja w dalszym ciągu czuję się pokrzywdzona. I w ogóle, słuchajcie, a dostałam drugi, jeszcze dłuższy elaborat, że oni przeanalizowali moją sytuację i algorytmy wykryły nadużycia z mojej strony, słuchajcie. I w ogóle i tak mnie teraz cały czas cisną, żeby usunąć ten film. Ale powiem Wam szczerze, że ja się nie dam. Naprawdę się nie dam, bo ja nie uważam, żebym ja tam zrobiła cokolwiek takiego, żeby powiedzieć chociaż krztę nieprawdy. I wiecie, jak ja już słyszę, że algorytmy wykryły, to już mi się od razu przypomina, wiecie co, ta sytuacja z TikToka. Kiedy siedząc i pijąc kawę dokładniej w takiej, takiej szklar-, szklance, algorytm wykrył, że yy, piję alkohol podczas transmisji live'a. Więc nawet jeżeli jakieś algorytmy uznały, że ja łamię regulamin, to ja tego nie przyjmuję do wiadomości, naprawdę. Bo ja po to próbowałam się skontaktować tyle razy z żywym człowiekiem tam, a cały czas odpowiadały mi jakieś boty, więc yy, wydaje mi się, że to z tymi algorytmami to oni mi już tak dokosili, wiecie, żeby mnie trochę przycisnąć, żebym usunęła ten film. Naprawdę nie zrobię tego, bo nie chcę, żeby ktoś, zresztą tam się sporo ludzi odezwało, zresztą ja w ogóle czytałam, słuchajcie, opinie na forach. To, to, co ja tam powiedziałam, to masę ludzi opisało, wiecie, na przeróżnych forach, że dokładnie tak samo było, tylko że ja nagrałam film na ten temat. Także widzicie, aż by mi w tą dziurkę wleciało. Naprawdę, no, trochę się zdziwiłam, bo wiecie co, ja się spodziewałam takiej sytuacji, ale powiem Wam, że spodziewałam się tego szybciej, że gdzieś tam zaraz po tym, jak ten film wyskoczy, że może będzie jakikolwiek, wiecie, odzew, kontakt z tamtej strony, ale nic takiego nie miało miejsca i powiem Wam, ja już dawno zapomniałam nawet, że ja taki film nagrałam, a tu masz, babo, placek, musiał im się gdzieś, wiecie, wyświetlić i teraz próbują za wszelką cenę, ale wiecie co, ja powiem Wam szczerze, że ja naprawdę bym usunęła ten film, gdyby podejście było takie zgoła inne, że bardzo przepraszamy Pani Marto, coś tam widocznie poszło nie tak, jesteśmy w stanie przeanalizować, nie miałabym najmniejszego problemu, żeby wywalić ten film i powiem Wam, że gdyby tak ze mną na-, zaczęli normalnie rozmawiać, a nie od razu taki, wiecie, atak, że ja to, że ja to, że ja tamto, a wiecie, że ja po tych transmisjach różnych i po tych takich dziwnych już, co to algorytm nie uznał, to ja jestem po prostu jak pies na jeża na to nastawiona. Także tym, Tą stroną ze mną nic nie ugrają, naprawdę, bo mówię, gdy wystarczyłoby jakieś zwykłe słowo, tak wiecie, po ludzku, przepraszamy, no widocznie coś tam jeszcze było niedopracowane, no każde inne wytłumaczenie, tylko nie takie coś, że ja nadużywałam, wiecie, tam, ja nawet nie, <laughs> nie potrafię tego powtórzyć, a maila mam tutaj w telefonie, więc nie przeczytam, ale że jakieś liczne nadużycia, regulaminu, cudawianki i tam, wiecie, no ja już normalnie pomału zaczynam w takie cuda wierzyć. Algorytmy zrobią ze mnie wariata, no i rób ta co chce ta. Nie dajcie się ludzie w tych czasach, bo po prostu naprawdę zrobić z człowieka durnia to jest trzy sekundy. Trzy sekundy, aż już w pewnym momencie to się zaczynasz zastanawiać, czy to aby wszystko nie jest prawdą. <laughs> Dobra, lecę dalej. No ja niedługo będę, mówię wam, przestępca internetowy, jak tak dalej pójdzie. Mamy to. Powiem wam szczerze, że mamy to. I powiem wam jeszcze jedną rzecz. Jak mi się trafi następny dzień taki jak dzisiaj, to autentycznie z... O Boże, a co z tą kamerą się stało? Halo, przepani, pani kamero. Przecież ja jestem tu, ona zwariowała. Fitness ci na łeb padł, czy co? Słuchajcie, będę miała następny dzień taki, że będzie mi tak ciężko i w ogóle to zrobię sobie ten trening wcześniej, bo to naprawdę tak pobudza wszystko, że to nie warto się mordować pół dnia. Ja naprawdę zupełnie inaczej się czuję. Chociaż nie ukrywam, że dałam sobie tak w czapę dzisiaj, że ło, ale potrzeba mi tego było, wiecie? Idę się zaraz ogarnąć, przebrać, bo bo, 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 bo czuję, że płonę. Normalnie czuję, że płonę, ale na dole uszykowałam sobie skyr z borówkami zamrożonymi, żeby mi się to odmroziło. Idę sobie to przyniosę, zjem sobie to jako jedzonko potreningowe. No i... O, ktoś do mnie napisuje i napytuje. No popatrz, popatrz. Mm-hmm. Zaraz odpiszę. Teraz idę na dół po jedzonko i bierzemy się pomału za montaż vloga.
O, jak mi pod kolor bluzy pasuje ten kapelusz. Kok mi się nie mieści. Tak by musiało być. Muszę tę stylizację już powynosić, pochować, bo to wszystko tutaj tak leży. A wiecie, mówiłam wam, że zaginęły mi te leginsy z Vinted? Właśnie, czekajcie, bo coś tu Vinted do mnie pisało, jak ja świszyłam. Co oni tu do mnie pisali? Poczekajcie. O. Zwrot zamówienia do nadawcy. Niestety przewoźnik nie był w stanie doręczyć przesyłki osobie kupującej. W tej sytuacji zamówienie zostanie odesłane do Ciebie. Kiedy odznaczysz przesyłkę jako odebraną, osoba kupująca otrzyma zwrot pieniędzy. Śledź przesyłkę. Aha, czyli to tak może po prostu długo trwa. No, obadamy. Obadamy. Co? Jezu, powiadomienie za powiadomieniem. Dzisiaj tak późno wstałam, że słuchajcie, zanim mi się te dwanaście godzin na nogach na aplikacji to kółko zamknie, to będę musiała tutaj siedzieć do dwudziestej ósmej w nocy. Uff, dobra, idę po żarełko. Chociaż powiem wam, że wcale mi się nie chce jeść, ale rozsądek podpowiada, że przydałoby się. Dobra dziewczyny, mam michę jedzenia. Powiem wam tak, że to śledzenie tą kamerą to wcale nie jest mi potrzebne. Taka dosyć spora micha. Tu mam jogurt, borówki. Yy, co to jest? Pszenica ekspandowana? No coś w tym stylu. Yy, I ten karmel, yy, karmel robiony przeze mnie. Jeszcze mam trochę i troszeczkę wiórek kokosowych. Coś takiego w muce. Więc to będzie mój drugi posiłek i ostatni. No, także tak, jakby się ktoś pytał, co jem w ciągu dnia. Dzisiaj dwa posiłki. Czyli yy, tą tortillę z tym mięsem mielonym i z serem i to będzie, bo tak jakoś, wiecie co, dzisiaj nawet mam takiego przymuła, nawet jeżeli chodzi o jedzenie. Jakoś tak na nic nie mam smaka, ale za to tą tortillę, nie myślcie sobie, że to było tak, ona poleciała z majonezikiem, z keczupikiem, także wszystko tak jak powinno być było. A jeżeli chodzi o rezultaty tej mojej Mojego odchudzania, mojej diety, bo nie wiem jak to nazwać, chyba bardziej jedno i drugie, jedno połączone z drugim. Na razie powiem Wam, że tak jeżeli chodzi o wagę, to tak niewiele spada. Bardziej widać w centymetrach, aczkolwiek cieszę się z tego bardzo, bo yy, nie chciałabym, żeby to było takie, wiecie, rąbnięcie z wagi, bo później dużo prościej o ten efekt jojo. I ja już miałam tego przykłady. Ja miałam takie, wiecie, już ekscesy, że w ciągu jednego miesiąca leciałam bardzo dużo, przez co później szybciej wracałam. Natomiast jak to tak wszystko spokojnie, wiecie, co trzeba jeść, żeby później, trzeba jeść na początku w miarę dużo i tak konkretnie. Po pierwsze, żeby nie osłabić tego organizmu, a po drugie, żeby mieć później z czego ucinać, bo wiecie, pewnie, że można zrobić właśnie ten taki efekt wow, tylko z czego później utniecie, jak już nie macie z czego zabrać. A wi- wiadomo, że zapotrzebowanie kaloryczne się zmniejsza razem z wagą, więc później jest taki, no trochę rebus. Także tak, jeszcze, ja jeszcze mam zupę pomidorową z ryżem, moją ukochaną, ale wiecie co, widziałam, że dzieciaki też tak nie bardzo, bo się ponajadały tymi plackami, więc zupa pójdzie do lodówki i będzie na jutro. I kurczaka jeszcze mam, bo miałam sałatkę zrobić. I kurczak siedzi już w lodówce, więc jutro będzie zupa pomidorowa z ryżem i zrobię właśnie jakąś sałatkę z tym kurczakiem, bo mam i sałatę, yy, właśnie tego kurczaka, coś tam pokombinuję, pomyślę. No i taki będzie obiad na jutro, właśnie coś w tym stylu. Albo zaraz sobie coś jeszcze podpatrzę, co tu można zrobić, jak można wykorzystać tego kurczaka, bo nieraz, wiecie, jest tyle fajnych pomysłów, które warto gdzieś tam przeglądać, bo nieraz człowiek ma taką zaćmę w głowie, że tak nie przyjdzie ci do głowy, a jak sobie gdzieś tam przejrzysz, popatrzysz, tu ci coś zaświta, tam ci coś zaświta i zawsze można coś, yy, z, z, jak to się mówi, sklecić. A ja bardzo lubię takie... Co tam? Myślałam, że coś łazi. A to Orbitrek mi coś stęka, chyba się zmęczył. A ja bardzo lubię takie gotowanie z wykorzystaniem wszystkiego. Nie lubię tego marnowania takiego jedzenia. Lubię, wiecie, do końca coś tam przerobić. Także, także tak, dziewczynki. Ja biorę się za tą michę, zanim mi mokra się zrobi ta pszenica, bo tego nie lubię. Dziękuję Wam pięknie za dziś. Do zobaczenia jutro. Zapraszam Was <clears throat> na jutro. Zapraszam Was również, słuchajcie, na tego Twitcha, żeby było Wam łatwiej. <clears throat> Pod, w opisie filmu zostawiam Wam link. Wystarczy tylko tam sobie kliknąć, dać nam obserwację, przez co jak ja się tam gdzieś odpalę, powinniście dostać powiadomienia, że tam y, taki live jest. Także złapcie sobie Dzięki, cześć, pa. Bo nie skończę w życiu, nigdy. Dobrego dnia.